Dziś opowiem Wam o imadle, które kiedyś zrobiłem. Widzicie, tutaj jest to imadło. Ono jest dość ciężkie. Jedną ręką ciężko podnieść. No, czyli waży gdzieś około pewnie dwudziestu kilo. Ja nie mówię, że tam gdzieś w którymś innym miejscu, tylko tutaj za tą śrubę. A tutaj jest drugie, które zrobiłem teraz niedawno i to bez żadnego trudu lewą ręką sobie podnoszę. Po co te imadła? To było potrzebne do formy, ściskania formy. No tu macie taką formę, niestety w środku Wam nie pokażę, tajemnica handlowa. I robiłem na tym imadle. I było bardzo ciężko mi to robić. No i w tamtym tygodniu zrobiłem takie imadło. Zobaczcie, spód dużo cieńszy, tu ścianka dziesięć milimetrów, tutaj dwadzieścia. Gabaryt, jak się przystawi, prawie dwa razy dłuższe, szersze. Wszystko, wszystko, jak to się mówi, zbędne. Nawet tutaj mogłem y, zrobić z tego kwadratu płaskownika czterdzieści na dwadzieścia, tu zrobiłem dwadzieścia na pięćdziesiąt. I by też było dobrze, ważne, żeby się tylko gwint zrobił. Gwint przewierciłem na frezarce, a później podparłem kłem i zrobiłem prostopadle gwinty. Jedna, teraz troszeczkę o formie Wam opowiem jednak. Tylko z zewnątrz. To jest forma y, czterodzielna, jedna część. Tu są dwie części łączone po środku i tutaj jest czwarta zewnętrzna. Jak to jest zrobione? Najpierw zrobiłem ten środek, zrobiłem kształt, jaki miała mieć forma, a tu z dwóch stron są tak zwane zamki, czyli tu jest podtoczony był kwadrat, a tutaj wtoczone było w kwadracie, po prostu żeby się zamykało. O. A tutaj jest po prostu ściskane i to z drugiej strony też jest zamek tak zrobiony, że na tym, na tych dwóch częściach od tego, co są w środku, zrobiłem yy, pierścień taki zewnętrzny, a tutaj w tym ostatniej kostce też jest toczenie w środku. I jak jest zamykane forma, to najpierw jest wkładana tutaj w imadło, o, w ten sposób. O, w ten sposób. Ściskam najpierw tą śrubą, to jest śruba M szesnaście, i później dociskam mocno tym, yy, tą drugą śrubą. I wtedy już pod wtryskarkę I nie ma prawa się przesunąć. Jedną rzecz malutką taką, co zrobiłem, to, to ta grubość tych części jest mniejsza jak tej o jakąś jedną dziesiątą, bo bardziej zależało mi, żeby nie było nadlewów tutaj na tej części. No i to się doskonale udało, bo najpierw zrobiłem na równo, ale później zrobiłem jakieś parę sztuk, okazało się, że jednak miałem rację wcześniej, bo ona tutaj w tym miejscu to tylko będą działały siły w tą stronę, jakby powiedzieć, yy, wzdłuż osi tej dłuższej, a w tym miejscu to działają siły na tą śrubę, o, w tym, na tych dwóch środkowych częściach. Także to była jedna, no najtrudniejsza chyba moja forma, jaką przyszło mi w życiu robić. Myślałem, że jej wcale nie zrobię. Myślałem, że będzie potrzebna drążarka, ale jakoś, jakoś sobie poradziłem. No także widzicie, wychodzi, zaczyna wychodzić to takie, no nie, nie mówię spawanie, ale zgrze-, szczepianie. No tutaj miejscami to nawet fajnie wychodzi, ale też jeszcze już teraz okazało się, że robiłem elektrodą trzy dwa. Na ogół robię elektrodą dwa i pół i jest inna odległość od spoiny, jak się robi. Tutaj wystarczy cztery milimetry, a przy elektrodzie trzy dwa no trzeba około sześciu pewnie odległości. No właśnie te spawy najgorsze, no bo tutaj na boku zobaczcie, tutaj to nawet, nawet. O. Tylko obstukałem zgorzelinę i to wszystko. Tak samo i z drugiej strony też już, o, patrzcie, tutaj coś odprysnęło, ale, ale to wszystko nie przeszkadza. Także widzicie, czasami to, to, to nie znaczy, że mówię, że to imadło idzie na szrot. Wcale nie, bo mam takie formy, że są większe. Ale <laughs> znając mnie, prawdopodobnie będę do następnego imadła to wszystko wykorzystam, wytnę i zrobię sobie mniejsze imadło. No, ale, ale też pomogło. Na początku myślałem, że to będzie, będą większe siły, a doskonale to zdało radę. Wykonałem na tym imadle już około pięciu sztuk, także tutaj żadnych odkształceń, żadnych yy, niedolewów nie było. No to tyle by było o imadle i o formie, tak z grubsza mówiąc, z zewnętrznej strony. Także czasami są czterodzielne, czasami są formy jeszcze takie z wkładkami dodatkowymi. No, je, dużo różnych skomplikowanych rzeczy można robić przy wtryskarkach. Dziękuję.